Teraz może się wydrzeć.
Kreci Gon.
Zer!
No.
Zer! Zer!
Izomatia Rocket League 64 bit DX11 cooked. Brak odpowiedzi.
Schemat, kurwa, dostałem. O kurwa! To jest czarny rynek, no ale no kurwa, schemacik, no. Gdzie jesteś?
Czarny ekran oraz klepsydra.
Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze. To mamy za kurwa wyzwania. Za 10 obron lub imponujących obron w meczach przez sieć. Marson Grachudson zapraszacie do swojej gry. No i jest kurwa.
Greta. Żydy!
<laughs> Dawaj, startuj.
Startuję nagranie.
Będzie. Joj, Franrod.
Bo nie będę mógł krzyczeć potem, nie będę mógł krzyczeć w ciągu nagrania, więc zrobię to teraz.
Wiesz, że lecisz? Leć, leć, leć.
Mi też szkoda, że kurwa piłka tak płynnie nie chodzi.
Tej, ale bez kitu, jak mi ład... No już myślałem, że krzyk będzie pierwszy. Ale mnie kurwa laguje z powrotem.
No aaaa! Myślisz, która brama będzie.
Patrz! Patrz! Brawo, brawo.
Trafiła.
Gdzie idziesz, gdzie idziesz, gdzie idziesz?
Dojebałem piłę.
Dawałem. O Jezus Maria.
Piłę.
No się wyrąbałem, nie?
Na miasto Polska.
Się wyjebałem.
Byśmy nie mogli z nim grać przecież.
O Boż, o Boż.
Co robisz, mać?
To są mopsy.
Wiecie, jakie były drogie? No, zobacz.
Patrz! Jaki dryblas! No.
To nie wybiegał z kanału! Jest trzy. Nie, nie przerzuca, zaraz go kurwa najebie.
No rydzu! Rydzu! No czemu go przenosisz?
Śmieciu. Tragola strzelaj, kurwa. No. Tragola strzelam za...
Pierwszy...
Stary mi wejdzie, to pamiętaj, że masz to dograć do końca.
Dobrze.
Ale mnie kurwa płat czołowy boli teraz tutaj. Chyba mi żyła pękła, kurwa. Ała.
Dobrze, źle, źle.
Dobrze!
Zostawmy to bez komentarza. Leć, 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 leć.
Pizgłem dwa razy. Poleciałem naprawdę.
No kurwa. Zostaw. Pięknie!
Postaw. Przecież to nie jest nasza bramka.
Nie, myślałem, że... Nie, w sensie... Nie wiem, kurwa. Zwiechę miałem.
C.
Ja. <laughs> C. Patrz! O kurwa, no i...
Nie patrzę.
Złomka, złomka robi.
Przeleciałem nad piłą.
No to chuja w to, że jedzie. To jest Kings Row, to nie ma co tarczy właśnie. Noż! Patrz, do tyłu. No nie! No, o! 20! No, nie dogonię, nie, nie dogonię. Pięknie. Ej, ej!
Kurwa ja!
Powtórka paraboli! Nie!
Gol.
Trzymam go, trzymam go. <laughs> Zmyłka była blisko.
O, enemy już kurwa nie żyje.
O kurwa!
One way?
Nie. Aczkolwiek... Nie. Wracam, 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 wracam. Wracam. O ty gnoju.
O ty
Nie. Nie przenoś mnie, kurwa.
Daleko jeszcze. Jeszcze!
Ile czasu zostało, Rydzuś?
16 sekund.
No, zajebiście.
Dobijemy tą bramę. Balerina.
Dobra, jednak jej nie dobijemy, kurwa. Oni nam wbiją.
Dobijemy, dobijemy.
<laughs> Wypierdal, ja śmieciu. Dawaj, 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 5 sekund, leć. Będzie, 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 będzie one way, patrz. <laughs> Chodziło mi, że dla nas.